Cześć! Witam ponownie na moim kanale. Kana kanale. Dobra, nie wiem, czy to wyłączyć, wytnąć, wyciąć. Ja się wysłowić nie umiem, dzisiaj będzie ciężko chyba z tym filmem. Cześć! Witam ponownie na moim kanale. Tym razem w serii Elektrozłomy i Retrogruzy. I tutaj będziemy rozmawiali o hardware'ze ośmiobitowym. I mamy takiego trochę Mystery Unboxala. Tu jest jeden box, ale to jest nie wiem co, P S Labs. To chyba jakieś elektroczęści dla mojego syna, który się elektroniką teraz bawi i sobie tam lutuje jakieś stare rzeczy. A no, mamy taką większą pakę. O, proszę, nie wiem, czy to widać. Widać. Ja powiem szczerze, ja nie wiem, co tam jest, dlatego że ja sobie trochę tych rzeczy, co to tak migło, trochę tych rzeczy raz na jakiś czas sobie zamawiam. I na przykład wczoraj myślałem, że przyszły joysticki z Chin, a nie przyszły, przyszło coś zupełnie innego. No i dobra, to dalej nie przeciągając, ja tu mam takie, takie specjalne narzędzie do otwierania paczek, amerykańskie, wielofunkcyjne. Można tym otwierać paczki, można kopać rowy, można polować na niedźwiedzie. My akurat będziemy stosowali do otwierania paczek, gdybym tak za, za głęboko jakoś nie wszedł w tą paczkę. Dobra. Idziemy. Pyk, pyk, pyk. Ja tak, żeby nie było, że ja tak całkiem nie wiem, to ja podejrzewam, że może tam być Commodore C sześćdziesiąt cztery. Ale zaraz zobaczymy, czy na pewno. A czemu w ogóle, po co mi kolejny Commodore? Ja już tutaj takiego mam jednego. O, tutaj leży sobie Commodore C sześćdziesiąt cztery. To ktoś mógłby zapytać, po co mi drugi? Otóż powiem wam, ten drugi nie jest dla mnie, ten drugi jest dla was. Na koniec miesiąca sobie zrobimy konkurs z jakimś prostym pytaniem w stylu, nie wiem, jaką pierwszą grę zrobił Hideo Kojima, czy coś w ten deseń, czy tam na przykład dlaczego Atari jest lepszy od Commodora, yy, albo na przykład konkurs z pytaniem, co zrobić z tym rozwalonym joyem, czy nie wiem, wywalić przez okno, czy jakieś inne zastosowanie dla niego znaleźć. I osoba, która da jakąś tam, powiedzmy, najśmieszniejszą odpowiedź, to dostanie ten komputer zupełnie za darmo. No i oczywiście, żeby tam posabowała ta osoba, polajkowała, nie wiem co tam jest, dzwoneczek, gwiazdeczka, kowadełko, wiecie, te wszystkie rzeczy, które tam się robi. Tam na dole są jakieś linki, to też tam powchodźcie. Naszą firmą, która nas wspiera, jest Spectra Applications Incuvo. Wejdźcie na kanał YouTube'owy Incuvo. Incuvo robi gry V R-owe, to będę zajebiste, także jak, jak was interesuje V R, to wejdźcie na ten kanał, zobaczcie, co oni tam robią. A jak was A jak nie macie V R-u, to sobie kupcie, bo jest naprawdę super. Także teraz można kupić takiego Oculus Questa za dwa tysiące złotych, czy tam dwa tysiące dwieście. Nic więcej do szczęścia nie potrzebujecie, jeśli chodzi o V R. A naprawdę te gry V R-owe już są zupełnie inny poziom niż to było rok, dwa, trzy, czy pięć lat temu. Ale wracając do... Ja tutaj mimo tego, że mam takie fajne narzędzie do polowania na niedźwiedzie, to jakoś tak kurde trochę ciężko mi to idzie, widzę. To głównie dlatego, że ja nie chcę tego, tego, tego co tam jest, a jeszcze nie do końca wiem, jakby tak od razu zniszczyć, nie? No potem ktoś wygra ten konkurs i będzie miał pretensje, że dostał, dostał komodorka, a z niego wystaje takie coś, nie? Dlatego tak się staram trochę tutaj. O, o, już prawie. O, i teraz mamy co? Mamy teraz pewnie w dalszym ciągu nic. Coś tam jeszcze powypadało. Tu jakieś w ogóle skarby jeszcze. Ale a widać, że sprzedawca no super zabezpieczył, tak? Się postarał. No i co my tu? To jest raczej komputer. Tak, to mi wygląda na komputer, a cała reszta tych rzeczy to jest, to są już śmieci. Dobra, wywalamy. Mamy ten komputer. Odwijamy. Odwijamy, odwijamy. Odwijamy. To mam nadzieję, że to się nagrywa, bo jak nie, to tyle odwijania na darmo poszło. Będę musiał to zawijać, jeszcze raz unboxala robić. No i proszę. Kurde, no. Komodorek. On tu coś ma. Tu. Nie wiem, co to jest, ale dobrze, że to ma. Gdyby tego nie miał, to bym się jeszcze pomylił z tym moim i potem nie wiedział, co komu wysłać. Trochę taki delikatnie zarzucony. Spoko. Wiecie, jaki jest ten... Yy, w ogóle jakoś no, dziwnie zarzucony. Jakby on miał tą... Nie wiem, czy wy to widzicie. Jakby miał górę z innego kompa, a dół z innego. Plomby oczywiście tam ruszone, już go ktoś otwierał. Nie szkodzi. Yy, my może go sobie też otworzymy. Zobaczymy, jak on na środku wygląda. Yy, co tu jest? No, reszta standardowo. No więc... No, no to skoro już mamy dwa, to jeden z nich, czyli ten, sobie pójdzie do ludzi na koniec miesiąca, tak jak powiedziałem. I może nawet zrobię z tego taki zestawik, żeby to było od razu gotowe do grania, nie? Że od razu do tego takiego... O, tape karta dodamy.
Z pamięcią, tam już będą gry. Może taki, taki kabelek od razu ze skartem. Jakiś zasilacz, bo oczywiście w tej chwili jak coś kupicie na Allegro, a miałem nie mówić chyba nazwę tej firmy, no dobra, nie szkodzi, jak coś kupicie gdziekolwiek, w sumie gdziekolwiek, to na ogół dostajecie samo to, bez niczego. Ja nawet tak trochę się kiedyś z jednym sprzedawcą pokłóciłem, bo mi napisał, że wysyła komputer, sam komputer bez dodatków. No ale dla mnie zasilacz to nie jest dodatek. Dodatek to jest magnetofon albo stacja dysków, a zasilacz to wydaje mi się jest jakiś tam element podstawowy wyposażenia. No ale teraz się musicie przyzwyczaić na to. W ogóle kurde, to muszę powiedzieć, że ten mój Commodorek, którego ja mam x lat, to tak całkiem ładnie wygląda. On w ogóle nie jest zarzucony, a, a, a nawet go specjalnie nie czyściłem. To wszystko takie... No ten to naprawdę wygląda, nie wiem, jakby ktoś... Strasznie to żółte jest. No może przeczyścimy, bo nie wiem, czy, czy wiecie, to tym samym, czym się rozjaśnia włosy, czy tam utlenia, czy co się z nimi robi, to się to też odrzuca. Także może nawet to zrobimy, tak z ciekawości. Dobra, to skoro mamy już taki komputerek, to może warto by było sprawdzić, czy on w ogóle działa. W ogóle czemu ja kupiłem akurat kolejne C sześćdziesiąt cztery i C sześćdziesiąt cztery będę rozdawał jako nagrodę? Nie dlatego, że to jest najlepszy komputer ośmiobitowy, bo nie jest. Yy, wiadomo, że najlepsze było Atari, ale dlatego, że one są po prostu, ponieważ Tramiel ich sprzedał ponad dwadzieścia milionów, to one są strasznie tanie. Taki komputer, ten akurat konkretny, to kosztował tam poniżej dwieście czterdzieści złotych, tam dwieście trzydzieści chyba siedem z przesyłką włącznie. Więc jak ktoś jest takim zbieraczem, powiedzmy, starych komputerów, klasyków i mu się wydaje, że jak kupi Commodora, to nie wiem, zrobi interes życia i zarobi, to będzie warte jakieś miliony, to nie będzie. Dlatego, że po prostu tego jest tyle na rynku. Wejdziecie sobie na Allegro, na, na O L X-a, na cokolwiek, na eBaya, na eBaya może mniej, ale na, na te polskie tam portale, to są oczywiście jacyś tacy, nie wiem, fantaści, którym się wydaje, że dostaną tam tysiąc pięćset złotych za jakiś tam zestaw ze stacją czy coś. Ale generalnie sam taki goły, łysy komputer to no nie ma ludzi, żeby powyżej trzystu za, za to dali. No to jak jest coś powyżej trzystu, to wisi, wisi. Na ogół to jest wieśnie takie dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści, to jest taka dolna granica, za które można kupić działającego Commodorka C sześćdziesiąt cztery. Oczywiście, o ile ten jest działający, bo to, to jeszcze nie wiem, zaraz będziemy sprawdzać. Yy, no, więc jakby ktoś z Was, nie wiem, pod wpływem tego kanału, bo sobie tak popatrzył na mnie, kurde, ten koleś naprawdę gra w jakieś stare gry, jego to raduje, cieszy się, ma fan z tego, może ja bym też spróbował, nie? No więc jakby ktoś chciał spróbować grania w ośmiobitowe gry, takie retro stare, to najtańszą metodą wejścia w ten świat to jest C sześćdziesiąt cztery za powiedzmy dwieście dwadzieścia złotych. Do tego chiński joystick, który jeszcze do nas nie dopłynął, ale już tam płynie, gdzieś go tam szmuglują pewnie przez Tybet. <clears throat> Za pięćdziesiąt z przesyłką z Chin.
Yy, takie coś do wczytywania gier za, nie wiem ile to kosztuje. Musiałem sprawdzić. Ale to, wydaje mi się jakieś sto coś, nie więcej niż sto pięćdziesiąt z tą kartą. To, no i co, i trzeba było zasilacz i taki jeszcze kabel na skarta. I do tego coś, do czego tego skarta możemy podpiąć. I generalnie, nie wiem, czy tu widać, ja może zrobię tym telefonem zrobię, mam taki filmik, jak to wygląda, albo zdjęcie, pyk, jest zdjęcie. To jest, ja bym go ruszał, ale tak pokazał do tej kamery, aż nie chcę tego ruszać. To jest, yy, to jest telewizor C R T czternaście cali Philips, działający w pełni funkcjonalny, wszystko działa, wygląda normalnie, nic z nim nie jest. Ja go kupiłem, nie wiem, z miesiąc temu czy dwa za dziesięć złotych. Historia była taka, że po prostu on był na, za, za dwadzieścia był wystawiony, jak przyjechałem, a więcej wydałem na benzynę, bo to gdzieś tam powiedzmy piętnaście kilometrów musiałem jechać. To, yy, to sprzedawca mi mówi jeszcze, że no, chyba głos nie działa, mi się wydaje, że głos nie działa, i że, że czy ja chcę to sprawdzić, nie? Ja mówię, nie chcę tego sprawdzać, biorę ten telewizor, jak mi głos nie będzie działał, to ten głos wypuszczę, nie wiem, na coś innego, nie? A on mówi, no bo jemu jest głupio taka sytuacja, on mi może dziesięć złotych z tych dwudziestu opuścić. Ja mówię, dobra, no niech daje, no. I on mnie jeszcze przeprasza, nie? Ja mówię, kurde, panie, no przecież jak kupuję coś za dziesięć złotych, to ja nie mam wygórowanych oczekiwań. To nawet jak to nie będzie działać, to no nie wiem, dam synowi, żeby sobie postrzelał z wiatrówki do tego czy coś. Rozebrał, próbował to naprawić dla, dla fanu, nie? Dla jakiejś tam rozrywki. Także ja nie miałem żadnych oczekiwań. Okazało się, że jednak ten dźwięk ten telewizor ma. Ja nie wiem, czemu tam temu sprzedawcy się no, z jakiegoś powodu wydawało, że tego nie ma, ale no, mnie się nie chciało na miejscu sprawdzać. Stwierdziłem, że dobra, chce mi opuścić jeszcze dziesięć złotych, spoko, super, kupiłem go za dziesięć. Generalnie takie telewizory chodzą po pięćdziesiąt złotych. Można się potargować, to kupicie za trzydzieści, za dwadzieścia, czasem ludzie za darmo rozdają. I to jest moim zdaniem najlepsza, yy, najlepszy jakiś tam, nie wiem, odbiornik wizji dla takich komputerów. Czemu? Dlatego, bo to, to, to się da podpiąć na przykład do plazmy albo do L C D K, albo przez jakieś przejściówki, da się tam różne dziwne rzeczy zrobić. Do jakichś starszych takich raczej L C D ków, yy, plazm, które mają wejście z kart, albo jakieś tam kompozyty inne takie, to to się da podpiąć. Tylko moim zdaniem nie ma sensu, dlatego że na takich, na takich dużych formatach yy, z dużą rozdzielczością te piksele, których jest, przypominam, na ogół w C sześćdziesiąt cztery sto sześćdziesiąt na dwieście, to jest, kurde, to, to, jak, to jest jak w przedpotopowych komórkach sprzed dwudziestu lat, nie? W takich małych ekranikach było więcej pikseli. Po prostu te piksele są tak ogromne, że no, mnie oczy pieką, jak na to patrzę. Ja nie mogę po prostu. A znowu te telewizory C R T mają taką fajną plastykę. Ten obraz jest taki rozmyty, trochę rozmazany, trochę on jest taki podziurkowany, bo ta siatka tam, nie wiem, jak wiecie, jak działają. Młodzi to mogą nie wiedzieć, jak działają telewizory, kineskopy C R T. W każdym razie Ich cechą jest to, że moim zdaniem obraz w niskiej rozdzielczości z komputerów retro, tych starszych ośmiobitowych, szesnastobitowych, na telewizorach, na monitorach C R T wygląda dużo lepiej i dlatego ja wolę grać na takim telewizorze i wolę go mieć za te dziesięć złotych niż nie mieć, a podpinać przez jakieś przejściówki po dwieście trzysta złotych do, do, do L C D-ków, do C R T-ków. Albo nawet grać w jakieś remake'i tych starych gier, bo tego teraz pełno się pojawiło na tych nowych, najnowszej generacji konsolach, bo to dla mnie też nie jest to. Więc jak ktoś chce grać retro, to najtańsze dla niego jest Commodore C sześćdziesiąt cztery i <clears throat> wyjdzie go to, nie wiem, w sumie około pięćset złotych za wszystko, łącznie z tym telewizorem, za dziesięć złotych, czy tam dwadzieścia, czy pięćdziesiąt. I to jest taka naj-, najtańsza w sumie platforma do tego, żeby wejść w ten świat gier ośmiobitowych, gier sprzed czterdziestu lat i trochę sobie pograć. A my teraz zaczniemy, popodpinamy to, zobaczymy, co to, czy to w ogóle działa, czy sprzedawca nie był yy, nieuczciwy i nam nie pogonił jakiegoś tutaj elektrozłomu zupełnie niedziałającego. Podłączamy. Ja sobie zainstaluję tutaj drugą kamerę. W ogóle tak o kamerach Wam jeszcze opowiem. Ja tutaj mam GoPro i wyobraźcie sobie najnowsze GoPro dziesięć Black za jakieś chore pieniądze, dwa i pół tysiąca, się przegrzewa i tak trzydzieści minut popracuję, potem pyk, dobranoc. A druga rzecz, to regularnie wywala mi jakiś błąd karty. I to karty, która jest dobra, która jest poprawna, która jest szybka, odpowiednia do tego sprzętu. To jest po prostu niewiarygodne. Kupujecie sprzęt za takie pieniądze i on od razu prosto z fabryki jest jakiś taki... A tu kupujecie czterdziestoletni komputer za grosze i on najprawdopodobniej działa, bo ja te, które kupiłem do tej pory, to wszystkie działają. Łącznie z takim, który gdzieś tam z Anglii kupiłem i w opisie było, że no nie, nietestowany. No i okazało się, że nietestowany komputer, czy ja go tu gdzieś mam? Gdzieś go mam. Nie mam go. Nie mam go pod ręką, bym wam pokazał. Ale nietestowany komputer z Anglii wygląda no naprawdę w bardzo dobrym stanie i wszystko działa łącznie, bo to jest taki spektrum tam plus dwa, łącznie z tym, z tą, yy, z kaseciakiem, z tą, z, nie wiem jak to nazwać, z magnetofonem na kasety. Wkładam kasetę, pyk, odtwarza, normalnie wczytuję kasety, gra, wszystko działa. No niesamowite. Ona ma jakiś problem, yy, delikatny, wydaje mi się, z pamięcią, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent gier działa. Także no niesamowite to jest, ale jest. Ok, to krótka przerwa, bo ja tam jeszcze, gdzieś tu miałem napięcie. Miałem napięcie, a ja bym chciał wam pokazać, nie? Popodpinam to i chciałbym wam pokazać na telewizorze, czy to działa. Jeśli działa, to od razu byśmy sobie może ograli coś na kolejny odcinek, nie? Dalej tym fatalnym joystickiem, wymęczonym, skatowanym.
Ale od razu by było, jakiś ogryw byłby do, do, do kolejnego odcinka o grach na Commodore C sześćdziesiąt cztery. I tak jak mówiłem, ja z tego zrobię jakiś fajny zestawik. Kurde, powiem wam. No ten jest taki trochę w gorszym stanie jednak ten komputer niż ten mój. Yy, ogram, ogram, yy, ogram ten komputer, sprawdzę, czy on działa. Zrobię z tego jakiś taki fajny zestawik, taki gotowy, plug and play, tylko wystarczy, by telewizor dokupić, E C R T, albo jakiś ze skartem. I pójdzie to w ludzi w ramach konkursu. Ten konkurs ogłoszę, jak sobie jakiś ten konkurs wymyślę. Jak macie jakieś pomysły na konkurs, to go tam na dole możecie w komentarzach. Tylko żeby to nie były takie pomysły, że ktoś od razu będzie znał odpowiedź, od razu będzie wiedział, że wygra, nie? No. Yy... Dobra. To chwila przerwy. Teraz. Dobra. No to zobaczmy. Sprawdźmy, czy to w ogóle działa. Uwaga, włączamy. O. Taram! Proszę bardzo. Normalnie hula. No to teraz tak. Tu jakiś kurde shift był wciśnięty. Dziwne rzeczy się pojawiły. O! Nie, no jest okej. Co? Co? Oj, chyba komputer jest niedziałający, proszę Państwa. Out of data error. Aha, bo może tu ten przełącznik jest jakiś, kurde, nie wiem, co to jest ten przełącznik. No to jak nie wiem, co to jest, to sobie przełączę, nie? Dobra, próbujemy jeszcze raz. O kurde, co to się pojawiło? Co to się podziało? Jiffy DOS, C M D, Basic, Bytes Free, P A L System. Nie wiem, co to jest, bo ja nigdy czegoś takiego nie widziałem na Commodore. osiemdziesiąty dziewiąty rok, to jakaś super nowość. Dobra, spróbujmy, czy ja tu nagrywam. Spróbujmy, bo tutaj przeszkadzają jacyś ludzie. No nie szkodzi. Uwaga, czy to działa? Searching for device not present, error. No to chyba tym razem nagrody nie będzie. My zaczynamy od nowa. Wszystko działa. Tak to wygląda. Eee, no dobra, jak już działa, to może sobie coś spróbujmy ograć. O, Cauldron, to jest głupia gra. Ja tam do końca w ogóle nie, nie, nie ogarniam, o co w tej grze chodzi. Może wiecie. Albo Barbarian, a to też nie wiem, czy to jest ten Barbarian. Dobra, lecimy z koksem.
Coś by tu trzeba było chyba nacisnąć, nie? Okej. No i co? Znowu mamy y, wysokiej rozdzielczości chyba obraz. To by znaczyło... To jest zdecydowanie wysoka rozdzielczość, proszę Państwa. To by znaczyło... No i co? O kurde, o kurde. Tośmy sobie pograli. Aha. Kurde. O, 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 tam coś było. Jezu, ta gra jest naprawdę, to sterowanie to jest jakiś... Co dostaliśmy tutaj, nie wiadomo. Aha, bo to z drzew nie można startować. Trzeba mieć... Naprawdę powiem wam... Trzeba to nie to bez goni, zostawił mnie w spokoju. Ile mam tej magii? sześćdziesiąt procent mi zostało. Nie da się nic strzelać. Dobra, gdzieś żeśmy doszli. Albo i nie. Doszliśmy, a co, tu nie możemy? Dramat. Dramat. Przeszliśmy taki kawał. No kurde. No dobra, czy my tam wejdziemy? Tu się nie da wejść. O co tu chodzi, ja się pytam. No i co? To jakiś cmentarz jest. Na cmentarzu są duchy. O, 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 tu jakiś klucz był. Tylko ja nie wiem, czy to nie trzeba. Kurde. Co, na takim płaskim też nie można wylądować? Uff, dobra. No kurde, żomie te duchy.
Ta gra jest niefajna. No nie wiem, co dalej. Mamy klucz. O, tu coś było. A, dobra. Czy my tak żeśmy to oblecieli dookoła całe? Nie, tu coś jest innego. Tu jakieś inne w ogóle rzeczy latają. Jakieś morze, ciu. O, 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 o. I powiedzcie, że to trzeba tak... A. Dobra, no nie wiem, no grafika fajna, bo znowu jest ten Hires taki trzysta dwadzieścia na dwieście, takie, to takie spektrumowe trochę. Yy, muzyka, no prawie nie ma żadnej muzyki. Też taka spektrumowa. Jakiś port ze Spektruma jest chyba ten Cauldron. Yy, no nie wiem, dla mnie to takie, takie trzy na dziesięć. Gorsza zabawa niż ten Airwolf. Okej. Jeszcze może jedną grę sprawdzimy, czy ten komputer faktycznie działa tak na sto procent. Wygląda, że tak. Co tu możemy zobaczyć jeszcze? Nie, Centipeda nie będziemy grali. Komando to jest osobny odcinek. Defender. A, zobaczmy sobie Defendera na C sześćdziesiąt cztery. Z tego co pamiętam, Defender to jest jedną z tych właśnie takich pierwszych gier, które wyglądały dużo lepiej na Atari. Proszę bardzo, w ogóle. Atari Incorporated. Pyk. Oni to zrobili. No, tak zrobili, że się nawet uruchomić nie da. Standardowo pewnie. A, coś tu się dzieje, czy się nie dzieje? No jest jakiś taki ten Defender. No, coś takiego jakby w Basicu nawet. No coś to takie, nie ma tej prędkości w tej grze. Jest taki mało responsywny. To jest właśnie często problem właśnie gier. O, jaki old school, jaki old school.
Dobra. To jest często problem gier tych takich pierwszej tej serii, której porty były robione na, na z Atari na C sześćdziesiąt cztery. One są jakieś takie mega nieresponsywne na, na tym Commodorku. Widać, że ten Commodorek, w ogóle nie wiem, czy wiecie, Commodore ma, e, jeśli chodzi o procesor, to ma procesor dwa razy wolniejszy niż Atari. Czyli Atari trzy lata starsze, czterysta z siedemdziesiątego dziewiątego roku, ma tam niecałe dwa gigaherce procesor, a ten ma jeden gigahertz, tfu, nie gigaherce, sorry, megaherce. dwa megaherce Atari, a to ma jeden. jeden megaherc. Dwa razy wolniejszy sprzęt od trzy lata starszego. Kurde, co mnie to goni? Tam coś jest. Jak? No do strony, no zobaczcie, zobaczcie jak to skacze. To jest, ach, pokażę wam tą grę potem na Atari. Naprawdę jest o niebo lepsza. Dobra, to wystarczy. To było na tyle. Commodore jest. Proszę bardzo, działa. Mam dwa takie, o jednego za dużo. Będzie komuś wydany, rozdany, oddany w ramach nagrody za konkurs, który, którego jeszcze nie ogłosiłem, ogłoszę. I, ale będzie to do końca miesiąca, czyli wrzucimy jakiś konkurs, a w międzyczasie sabujcie tam nasz kanał, mój kanał sabujcie, sabujcie kanał Inkubo. Dzięki, na razie, cześć.